Witajcie! Jak zapowiedziałem, tak zrobiłem. Obejrzałem Mroczne Widmo na wielkim ekranie z polskim dubbingiem i w 3D. <laughs> Pora więc na omówienie. Wielu ludzi żyje nienawiścią do tego filmu. Mówią, że obraża on ludzką inteligencję, albo że jest jak gra komputerowa.
Te gry komputerowe to tylko ogłupiają człowieka.
Chociaż ja akurat lubię ten film. Mam nawet książkę Mroczne Widmo. Takie pomniejsze książeczki z naklejkami. Figurkę mistrza Jody. Serię klocków. Jeśli mam być szczery, od Lucasa przyjmę wszystko. No dobrze, przyjmę wszystko, co ma w tytule Gwiezdne Wojny. W porządku, powiedzmy, że od Lucasa przyjmę prawie wszystko. Ale Mroczne Widmo przyjmuję i dlatego zamierzam odpowiednio ustosunkować się do całej tej niechęci, jaką ludzie odczuwają do tego filmu. Przyjrzyjmy mu się więc. Na początku historii dowiadujemy się o konflikcie między planetą Naboo a Galaktyczną Federacją Handlową, w związku z czym mają odbyć się negocjacje, na które jako przedstawiciele Naboo zostają wysłani dwaj rycerze Jedi. Obi-Wan Kenobi, wtedy jeszcze piękny i młody, oraz jego mistrz Qui-gon Jinn. I to jest właśnie pierwsza rzecz, której ludzie czepiają się w tym filmie, a konkretnie z tego powodu.
Polecisz do układu Dagobah. Tam pobierzesz nauki u Jody, mojego dawnego mistrza Jedi.
Naprawdę muszę tłumaczyć taką oczywistość? Lepiej to zrobię. Po pierwsze, jak wiemy, mistrz Yoda był szefem Rady Jedi, czyli był mistrzem nad mistrzami. A po drugie, spójrzmy na pewien fragment z Ataku Klonów.
Your feelings you must. Younglings! Younglings! A visitor we have.
Możemy więc śmiało przyjąć, że jakieś kilkanaście do powiedzmy 20 lat przed Mrocznym Widmem Yoda szkolił na takich zajęciach także Obi-Wana. Czyli był jego mistrzem. Wprawdzie nie bezpośrednim, ale jednak. Idźmy dalej. Jak już wspominałem, Qui-gon i Obi-Wan przylecieli reprezentować planetę Naboo w negocjacjach z wicekrólem Federacji Handlowej. I to jest coś, czego akurat ja nie rozumiem w tym filmie, a mianowicie funkcja wicekróla. Na logikę by wychodziło, że to zastępca króla. Oczywiście pominę już fakt, że w prawdziwym świecie nie ma takiej funkcji, bo w końcu to nie nasz świat, tylko jakaś odległa galaktyka. No ale jeśli on jest wicekrólem, to kto jest głównym królem?
Może znajdziemy jakieś informacje na ten temat w biografii wicekróla. Nute Gunray to fikcyjna postać, przywódca Federacji Handlowej w filmach serii Gwiezdne Wojny, części od pierwszej do trzeciej. Był wicekrólem i przywódcą Federacji Handlowej. Czyli jednak on tu rządzi, więc nie jest niczyim zastępcą. Dlaczego w takim razie jest wicekrólem? Jeżeli ktokolwiek umie mi to wyjaśnić, bardzo proszę o komentarz. Okazuje się, że wicekról współpracuje ze złym lordem Sith, Darth Sidiousem, i wspólnie planują zająć planetę Naboo. W związku z czym chcą pozbyć się przybyłych Jedi. Dochodzi do starcia z droidami, z którego nasi bohaterowie jakoś wychodzą obronną ręką i schowani na statkach floty desantowej trafiają na Naboo, gdzie Qui-gon Jinn ratuje. Kolejny powód, dla którego ten film nie jest lubiany.
Mojsa imię Jar Jar Binks.
Gunganin, który przyłączył się do naszych bohaterów. Z założenia miał on być najzabawniejszą postacią sagi, ale tak się składa, że powoduje największą irytację, bo przez swój nadpobudliwy charakter ciągle pakuje się w kłopoty, z których trzeba go wyciągać. Dlatego jest tak znienawidzoną postacią. Zresztą grający tę rolę Ahmed Best dostał za nią złotą malinę. Do tych mało chwalebnych nagród jeszcze wrócę przy okazji tego filmu. A jeśli chodzi o Jar Jara, przyznam szczerze, że podoba mi się ta scena z jego udziałem.
Gonganie nie giną bez walki. Łysa wojowniki. Mamy wielgachną armię. I dlatego nas nie lubią, misa myśli.
Co prawda tutaj tego nie potwierdził,
O! Co?
ale nie można temu zaprzeczyć, że odegrał swoją dość znaczącą rolę podczas bitwy z droidami. Tak, wiem co chcecie powiedzieć! Spokojnie! Może najpierw spójrzmy, co na ten temat mówi moja książeczka Uważaj, Jar Jar. Gdzie tu jest ta bitwa? O, okay. Jar Jar został generałem. Miał pomóc dowodzić bitwą. Uważajcie, roboty bojowe Federacji Handlowej. Uważajcie, roboty niszczyciele. Jar Jar może zniszczyć cały oddział swoimi kulami energii. Bitwa się skończyła, a Jar Jar został bohaterem. Twojsa wielka wojownik, powiedział Boss Nass. To nic takiego, wymamrotał uszczęśliwiony Jar Jar. I taka moja rada. Staramy się na to patrzeć tak jak Gunganie. Będziemy o wiele spokojniejsi. Tutaj możemy trochę przyspieszyć. Tak więc Jar Jar zabiera rycerzy do miasta Gongan, gdzie dostają statek i podwodną trasą dostają się do stolicy. Tam ratują królową i jej obstawę i uciekają z planety Naboo. Podczas pościgu statek zostaje uszkodzony, a sprawę ratuje mały robot R2-D2. Chociaż tak czy inaczej trzeba gdzieś wylądować, dlatego nasi bohaterowie obierają kurs na cieszącą się złą sławą pustynną planetę Tatooine, żeby kupić na niej nową część do hipernapędu. Tam trafiają do sklepu Watto, na którego z potrzeb załatania scenariusza nie działa moc Jedi i nie chce przyjąć od nich waluty. Poza tym oglądamy tutaj Dzieciństwo Lorda Vadera. Jak się okazuje, w stepie Watto pracuje dziewięcioletni niewolnik Anakin Skywalker. I zdaniem wielu to kolejny wątek, który zabił klimat sagi.
Czy wy przygłupy nie rozumiecie? Ten mały to żadna podróba!
No właśnie, przecież to Mesjasz. Nie wierzycie? Spójrzcie sami.
Gdyby przyszedł na świat w Republice, odkrylibyśmy go wcześniej. Moc jest w nim wyjątkowo silna. To jasne. Kim był jego ojciec?
Nie było ojca. Nosiłam go, urodziłam, wychowałam. Nie potrafię tego wyjaśnić.
Podaj liczbę midichlorianów.
Poza wszelkimi normami. Ponad 20 tysięcy. Nawet mistrz Yoda nie ma tak wielkiej liczby midichlorianów.
Żaden Jedi nie ma. W jego komórkach jest największe stężenie midichlorianów, jakie kiedykolwiek spotkałem. Mógł zostać poczęty przez midichloriany.
Nawiązujesz do proroctwa o tym, który przywróci równowagę mocy. Wierzysz, że to ten chłopiec?
No przecież te nawiązania są oczywiste. A i tak wielu uważa, że ten wątek zniszczył charakter tej postaci. No moglibyście już nie przesadzać. Przecież każdy, z wyjątkiem Benjamina Buttona, zaczynał jako dziecko. W związku z czym ten koleś był kiedyś tym kolesiem. Tak samo jak ten koleś był kiedyś tym kolesiem. Prawda, Max? Nie najlepsze zdanie o tej postaci podzielały także wyższe instancje, przez co mały Jake Lloyd, odtwórca roli Anakina, został nominowany za tę rolę do Złotej Maliny. Nominować do Złotej Maliny dziewięciolatka. No wiecie co? Bardzo nieładnie. Wracając do fabuły, Anakin zaprasza przybyłych bohaterów do siebie do domu, aby schronili się przed burzą piaskową. Przedstawia im swoją mamę oraz zbudowanego przez siebie robota protokolarnego C-3PO. Proponuje też Qui-Gon Jinnowi, że może wystartować w jego imieniu w wielkim pustynnym rajdzie i pomóc mu wygrać od Watto, który jest nałogowym hazardzistą, potrzebną część do hipernapędu. Na początku bohaterowie mają obawy co do tego, tak samo zresztą jak mama Anakina, a ostatecznie podejmują decyzję i zaczynają przygotowania do rajdu. A w tak zwanym międzyczasie u tych złych, Lord Sidious dowiaduje się o ucieczce królowej i wysyła na jej poszukiwania swojego ucznia, Dartha Maula. Wow! No dobra, dzisiaj ten koleś już nie jest taki straszny jak kiedyś, ale tak czy inaczej jest cool. Dowiedziałem się zresztą, że był młodzieńczą miłością jednej mojej koleżanki. Ola, jeśli mnie oglądasz, pozdrawiam cię. Podczas gdy Darth Maul prowadzi swoje poszukiwania, odbywa się pustynny wyścig, który inauguruje Jabba, jak widać wtedy jeszcze szanowany obywatel. A towarzyszy mu przy tym jakiś drugi Jabba. I tu moja kolejna prośba o pomoc. Kim jest ten drugi Jabba? Mimo początkowych kłopotów, tuskańskich snajperów i podstępów złego nietoperza Sebulby, Anakinowi udaje się wygrać ten niebezpieczny wyścig i zdobyć część do hipernapędu dla Qui-Gon Jinna oraz, jak się potem dowiaduje, swoją wolność, o którą Qui-Gon założył się z Watto tuż przed wyścigiem. W drodze na statek dochodzi jeszcze do starcia Qui-Gona z Darthem Maulem, który wreszcie ich namierzył.
Szybko! Niech startują!
Po odparciu ataku złego Sitha nasi bohaterowie lecą na planetę Coruscant na obrady Senatu, gdzie reprezentujący planetę Naboo senator Palpatine domaga się odwołania obecnego szefa Senatu, kanclerza Valorum. Prawdziwy mąż stanu. Zrobi wszystko dla dobra Republiki.
Wasza wysokość. Senator Palpatine został nominowany na następcę Valorum jako wielki kanclerz.
Niespodzianka, to prawda, ale pożądana.
Oczywiście wychodząc z założenia, moje dobro dobrem Republiki. Tymczasem Qui-gon Jinn przedstawia Radzie Jedi Anakina i mówi, że chce przyjąć go na ucznia, na miejsce Obi-Wana, którego uważa za gotowego do miana rycerza. Jednak mistrzowie sceptycznie patrzą na ten pomysł i nie wydają zgody. Królowa postanawia wrócić na Naboo i z pomocą Jar Jara dociera do Gungan, których prosi o wsparcie w wojnie. Przy okazji podczas tej rozmowy wychodzi na jaw, że prawdziwą królową jest młoda służąca, która towarzyszyła Qui-Gonowi na Tatooine. A ta, która przez większość scen chodzi w tych dziwnych kreacjach, to jest sobowtór dla bezpieczeństwa.
Ja jestem królową Amidalą. To mój sobowtór. Ochrona.
Tak swoją drogą zastanawiam się, czy posada sobowtóra królowej uchodzi za dobrą na ich planecie. I jak wyglądałoby ogłoszenie w sprawie takiej pracy. Boss Nass, przywódca Gunganów, potwierdza słowa Jar Jara z tej sceny, którą lubię, i wysyła swoją armię na bitwę. A Jar Jara mianuje generałem. I to jest kolejne, czego nie rozumiem, bo skoro to Jar Jar jest generałem, to dlaczego bardziej dowodzącym wydaje się ten gościu?
Stać! Włączyć pole!
W każdym razie ta bitwa na polach to tylko przykrywka dla prawdziwego planu. Wtargnięcia do stolicy i pojmania wicekróla.
Kiedy się tam dostaniemy, znajdź bezpieczną kryjówkę i czekaj.
Jasne.
Czekaj.
Oglądając tą scenę naprawdę się zastanawiam, jak powstał scenariusz tego filmu. Podczas gdy Gunganie toczą bitwę z droidami, królowa wraz z rycerzami Jedi i swoją obstawą atakuje miasto. A co ma się stać z Anakinem? On ma wsiąść do jednego ze statków i zniszczyć centrum zasilania droidów. No ale jak ma się tam dostać? Niech wezmą go ze sobą. Po co? No przecież po to, żeby mógł dostać się do statku i dołączyć do eskadry pilotów. No ale po co oni wybrali dziewięciolatka ze sobą na bitwę? Bo ja tak wymyśliłem! Okej, ja tu tylko wykonuję rozkazy. Jak na razie podbój pałacu idzie całkiem sprawnie. Udaje się odzyskać statki, zresztą do jednego dostaje się Anakin razem z R2-D2. Gdy nagle... <laughs> Wow, co za super broń! Chociaż chyba trzeba dość ostrożnie jej używać. W czasie, gdy wszyscy inni walczą na planecie, Anakin wraz ze eskadrą pilotów atakuje centrum zasilania droidów. A jeszcze takie drobne pytanko, skąd Anakin umie pilotować statek floty Naboo? Przecież te wszystkie statki są takie same. Nie szukaj dziury w całym. Już się nie odzywam. Teraz oglądamy cztery osie akcji. Bitwę Gunganów z droidami, atak eskadry Naboo na centrum zasilania powyższych, walkę na miecze świetlne oraz atak królowej i jej obstawy na pałac. Co daje nam łącznie wielką rozwałkę! Dalej akcja leci szybko. Gunganie wykazują się odwagą i niezłomnością, Anakin niszczy zasilanie droidów, Darth Maul załatwia Qui-Gon Jinna, Obi-Wan Kenobi załatwia Dartha Maula, a Straż Przyboczna Królowej aresztuje wicekróla Gunraya. Uff. Już po bitwie. Aż się normalnie zgrzałem. Mistrz Yoda nadaje Obi-Wanowi tytuł rycerza Jedi i ostatecznie mimo wcześniejszych obiekcji zgadza się, aby szkolił on Anakina. Później widzimy pogrzeb Qui-Gon Jinna, podczas którego Obi-Wan przekazuje Anakinowi te wieści. Tutaj muszę się jeszcze wciąć, bo niesamowicie podoba mi się, jak ta scena została przedstawiona w mojej książce Mroczne Widmo i chciałbym ją wszystkim pokazać. Śmierć Qui-Gon Jinna zasmuciła wszystkich, ale Rada Jedi zgodziła się w końcu spełnić jego ostatnie życzenie. Młody Anakin miał zostać rycerzem. Teraz ja jestem twoim mistrzem, powiedział Obi-Wan. Zostaniesz Jedi. Obiecuję. A ilustracja wygląda tak. Prawda, że jest świetna? Dowiadujemy się też, że senator Palpatine został mianowany nowym kanclerzem. Później oglądam wielką paradę z okazji zwycięstwa i ceremonię oficjalnego zawarcia przymierza między ludźmi z Naboo a Gunganami, a także widzimy małego Anakina z padawańską fryzurką. I na tym koniec. Na podsumowanie powiem tyle. Kocham ten film. I niesamowicie się cieszę, że widziałem go na wielkim ekranie. Jeśli mam powiedzieć coś o seansie. Byłem sam na sali, było w porządku, miałem spokój. No, wprawdzie 3D nie było takie wylatujące z ekranu. Trochę szkoda, bo przed filmem pokazali reklamę właśnie z takim wylatującym z ekranu 3D i wyglądała bardzo fajnie, więc szkoda, że i film taki nie był. Ale to nie jest ważne, bo cieszy mnie sam fakt obejrzenia tego filmu w kinie i zamierzam takim sposobem obejrzeć wszystkie części, bo ja naprawdę kocham Gwiezdną Sagę. Jeszcze na koniec takie moje pytanko. Ilu z Was oglądało tydzień temu w telewizji polskiej Mroczne Widmo i zamierza obejrzeć Atak Klonów? Bo tak się składa, że cała saga znów jest wyświetlana. I ja oczywiście zamierzam ją obejrzeć.
To tyle. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki. Pozdrawiam.